Witajcie, z tej strony DarkSirNobody, a to jest kolejny odcinek z wyzwania Driady. Jak na razie licznik zgonów wynosi 0 i tak ma być, bo gdyby wynosiła 1 chociażby, to już byśmy nie mogli kontynuować tej serii. Cóż, jak widzicie, tutaj niewiele się zmieniło. Prawdę mówiąc, bardzo malutko cokolwiek robiłem przy drzewie. Siedziałem głównie pod ziemią, ścinałem tam drzewka z okolicy, sadziłem i tak dalej. I przetapiałem. Tak, tutaj dalej mi się przetapia. O, tutaj mi się węgiel skończył. Dobra. Po co przetapiałem? Właściwie co przetapiałem? Przetapiałem cobblestone. Po co przetapiałem cobblestone? Ponieważ widzicie, to jest taki mój składzik, powiedzmy taki pseudo-industrialowy. <laughs> Biorąc pod uwagę, że to nie są mistrzowie, to industrial jest bardzo w dużym cudzysłowie. Natomiast właśnie się zorientowałem, że zacząłem gestykulować, mówiąc do was, mimo że nie mam kamery. <laughs> Dosyć często mi się to zdarza. Natomiast właśnie, to jest tutaj coś zaczęte, ale to wygląda źle. Zupełnie szczerze. Fajnie, że tutaj cokolwiek jest zrobione, ponieważ szczerze to jest taki składzik powinien się znajdować wszędzie, to znaczy w przypadku, jeżeli ktoś mieszka w drzewie, no to tam w drzewie to ciężko jest sobie zrobić powiedzmy magazyn, czy coś bardziej wymagającego więcej miejsca. Ale mimo wszystko to musimy zadbać o to, żeby to chociaż jakoś wyglądało. Przy okazji jeszcze się wam pochwalę, dokończyłem tutaj robić te regały na książki. Ich jest 10. Jeszcze dostawimy sobie 5, ale póki co wszystkie, że tak powiem, funkcje mamy zachowane. Więcej tego nie będziemy potrzebować. Aha, i tak, i jeszcze potrzebuję, ała, jeszcze jednej rzeczy. Tak sobie pomyślałem, że fajnie, że mamy już tam te książki i tak dalej, ale poza enchantingiem jeszcze przydałoby się zrobić coś jeszcze. Tak. To jest na pewno to, co chcieliście usłyszeć.
A więc musimy poza enchantingiem jeszcze móc to wszystko składać, więc potrzebujemy anvil, czyli kowadło. Dokładnie tak. I o, w zasadzie jeszcze o jednym nie pomyślałem, dlatego że teraz, jak już pewnie wiecie, jest większe zastosowanie do lapisu lazuli. Stąd ja sobie go całość sobie wezmę. O, dobra, tutaj mamy drewno. A, w zasadzie i tak miałem. Wydawało mi się, że mam go więcej. Dobra, cokolwiek tutaj go mam. Zrobimy sobie taką pseudo małą skrzyneczkę i umieścimy razem z naszym stołem do enchantingu. Żebyśmy już wszystko tam razem mieli. W zasadzie część tutaj tego irona też moglibyśmy przenieść sobie. Chociaż w sumie nie jest to wymagane. Zastanawiałem się, żeby to walnąć tutaj, żeby to tak ładnie, żeby to się komponowało. Ale z kolei wtedy, widzicie, nie będziemy mogli tego otworzyć. Pomysł średni. A anvil chcę postawić tu. Okej. A, to wiecie co? Zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej. Postawimy sobie dwie skrzynie. W zasadzie są trzy, ale dwie pod tym względem, że jedna duża, druga mała. Tutaj sobie postawimy skrzynkę na lapis lazuli. O! Nie wiem, jak to wygląda. Natomiast tutaj sobie postawimy craft boxa. I co prawda to wygląda brzydko, bo chcę usunąć jeszcze to, ale z drugiej strony, kurczę, żałuję, naprawdę bardzo żałuję, że nie można zrobić tych takich bloków miniaturowych, jak w modyfikacjach technicznych. To by się tutaj nam bardzo przydało. Natomiast teraz no, musimy kombinować. Weźmy tutaj jednak co rozwalmy. Co tam jest pod spodem? Nic tam nie ma praktycznie. Jakkolwiek to wygląda, no jakakolwiek symetria jest zachowana. O to nam w sumie chodziło. No jeszcze to się kłóci. To walimy tu. A te walimy bardziej po bokach.
Okej. I w sumie tak, w sumie to możemy w ten sposób zostawić. Zastanawiam się jeszcze nad walnięciem tutaj takiego dywanu, ale to chyba już nie teraz. Pomyślimy o tym może kiedy indziej. Aha, tak propos serca. Chciałem, nie wiem, czy o tym wspominałem wam o tym, ale chciałem sobie go otoczyć jakoś ładnie winoroślami. I tak się składa, że na najdalszym widoku udało mi się znaleźć bagna i one będą w tamtym kierunku. Nie powiem wam gdzie dokładnie, ponieważ tego niestety nie wiem, ale widziałem, że tam się robi teren taki charakterystyczny, że tak powiem bagnisty, więc tam będzie jakaś tam nasza ekspansja. Także nie pochwaliłem się wam jeszcze. Mam marchewki. Znaczy nie wiem, czy wam się nie pochwaliłem, bo mam wrażenie, że mówiłem to już, ale w razie gdybym nie mówił, to dosłownie raz w jednej sekundzie mi wyleciała marchewka, chwilę potem wyleciała mi druga od zombiaka. Nie kradłem od villagerów, zresztą tutaj w okolicy nie ma villagerów, to się pali? Tak, to się przepala jeszcze. Okej, mamy więcej stone'a, to niech się fajczy do końca. I po prostu musiałem na zombiakach polegać i mi się to udało, także ta świnia, która tam lata, to niedługo będziemy mogli ją schwytać i zrobić stadninę świń. Jak wreszcie rozmnożę tą marchewkę. Tak, myślę, że to by był dobry pomysł. Chociaż w zasadzie... Ojejku, jakie klatkowanie. Właśnie nie wiem dlaczego, jak nagrywam ja na gdzie to mam tekstur pack z większej rozdzielczości, to mi mniej laguje. Jak nagrywam na mistrzach, to gdzie tam jest dużo, to znaczy nie nagrywałem od dawna. Wow, węgielek. Węgielek zawsze się przyda. To tam mimo modyfikacji mi mniej laguje, to znaczy kiedy przebierałem się ostatnio do nagrywania i wiem, obiecałem wam to już wcześniej, że nagram i wrócę do tego nagrywania, tylko po prostu tak się nie mogę zabrać. Wiecie co, to jest okropne, ja w tej chwili mam ferie. Jakkolwiek by to nie brzmiało, bo jestem już w wieku studenckim, ale jestem w szkole policealnej i... Ojej, rozwalił mi się kilof. Powinienem mieć posesję, a nie ferie, czy coś takiego. Chyba, nie wiem, nie orientuję się. A nie orientuję się właśnie dlatego, że u nas to działa bardziej jak jeszcze liceum, niż jak cokolwiek dalej. Tylko że to już teoretycznie jest szkoła wyższa. Okej, musimy to sobie oświetlić.
To mi zniknęło, czy mi się wydaje? Oj, no dobra, nieważne. Okej. A, w sumie tutaj mam jeszcze pochodnie, to nie musiałem brać tego. Weźmiemy tu sobie, zrobimy przechowywanie dla świni, skoro nam się już napatoczyła jedna. To naprawdę nie chcę, żeby nam tam cokolwiek porozwalała. Wiecie, to mimo wszystko jest świnia. A dobra, to się walniemy. Tracę coś, co tak przetapiałem w takim... A, no nieważne. Z takim mozołem. <laughs> Ojej! Wiecie co? Mam nadzieję, że nam tutaj nic nie wyjdzie. Ja jednak sobie pójdę na górę, bo ostatnio mnie tutaj creeper zaskoczył. Tak w drzewie. To jest ból posiadania otwartego... Boże, myślałem, że to creeper. Jezu, jak się wystraszyłem, to chyba nawet widzieliście. Ojejku. <laughs> Ale na szczęście na drzewie nie ma creeperów. Mam nadzieję. Przezorny zawsze ubezpieczony. I spadłem z łóżka. Tak, to naprawdę strasznie często mi tam włażą creepery i zupełnie nie wiem dlaczego. Nie, nie mogę zjeść netheru. W każdym razie lepiej się przespać niż łazić po nocach. Nawet jeżeli to się wydaje, że to jest blisko. Taki już był. Chodź, świnko. Świnko. Pigi. Ale ty jesteś upośledzona. Tak, chodź tutaj. Chodź. No chodź, chodź. Chodź, świnko. Świnko. No chodź do pana. Muszę chyba to rozwalić. O, dobra. Rozwaliłem. Chodź, chodź, świnko. Pigi, pigi. Pigi, pigi. Pigi, pigi, pigi. Okej. Zamknęliśmy świnię. Rozwaliliśmy sobie drzwi. A, nie tak źle. Na szczęście nam niczego nie podeptała. Czasami się przeklinam sam siebie, że w Nobody's Packu są po prostu tak do tej roślinności podobne creepery. Anyway, jesteśmy już na półmetku odcinka, a ja dalej tutaj wbrew pozorom niczego nie ruszyłem. Więc co mi się przyda? Przydadzą mi się oczywiście skrzynie, co naturalnie już robię.
I chyba postawię sobie tutaj tak jedna na drugą. Wait. Za mało skrzyni. Po prostu muszę to gdzieś przerzucić na czas, kiedy po prostu będę ustawiał te... Skończyło mi się? Serio? Kiedy będę przerzucał te graty i robił tutaj przemeblowanie. Co zresztą chyba sami rozumiecie. Trzeba przestrzeni dla kreatywności. Okej. Zawsze robiłem... Zawsze miałem to do siebie, że robiłem strasznie wielgachne magazyny i teraz staram się tego pozbyć. Tego nawyku. Ale mimo wszystko, no ja się w tym małym za bardzo gubię. Ja zawsze miałem wielki magazyn, wszystko miałem poopisywane, a tutaj takie ło. <laughs> Okej, przenosimy wszystko. I nie wszystko nam się zmieści. Dobra, zostawmy sobie coś. Nie, książka nie. Książki sobie tutaj nie odstawimy. Dobra. Muszę sobie zrobić tam na górze także pomieszczenie z jedzeniem, co mi się pewnie bardzo przyda. Bo naprawdę bardzo dużo siedzę na drzewie. <laughs> Co już chyba zauważyliście, że ja jestem jakiś taki z drzewa. Dobra, wiem, że to było suche. Ale mimo wszystko robiąc te liście, czego ostatnio nie robię, o czym wam już mówiłem, to potrzebuję... Ojej, dobra, teraz to muszę odłożyć jeszcze to, co mam tutaj. To mi się nie zmieści jednak. Okej, dobra, teraz możemy wszystko przenosić. I przydałoby się jedzenie, ale oczywiście nie zostawiłem sobie. Tak, przepraszam was, że nie było aż tak długo odcinków z wyzwania Driady. One są takie, to znaczy widzę, że tam nie są aż tak chętnie oglądane jak inne serie, inne moje serie. Z Patty myślę, że jak Patty już się ulokuje u Karola, to wtedy nagramy coś z wyzwania, z wyzwania Driady, z Forgotten World. Natomiast rzecz się ma w ten sposób, że no Niestety, ale Patty... To znaczy, tfu, nie Patty. Patty nie jest moim problemem. <laughs> Przynajmniej nie największym. Ty nie słuchaj tego, wiesz, że żartuję. To jest kwestia taka, że pamiętacie to, jak nam się zepsuła mapka? No i wszystko straciliśmy ze skrzyń. No i o ile mógłbym to wszystko pododawać sobie przy pomocy Creative'a albo czegoś takiego, o tyle niestety, ale nie mogę zrobić tego samego ze skrzyniami, które są po prostu porozstawione na mapie. A tak się składa, że straciliśmy wszystkie tabliczki i wszystkie skrzynki, nie tylko u siebie. Wiecie, nie tylko w naszym domu. I to jest największy ból, że ja będę musiał naprawdę posiedzieć nad tą mapką, żeby ją naprawić. Bo mi się wydawało wcześniej, że ją naprawiłem. Ale jednak dużą część świata będę musiał po prostu, nie wiem, chyba przekopiować z oryginalnej. A tak, niby teraz mam ferie, natomiast paradoksalnie i tak nie mam czasu. Kompletnie nie mam czasu i to nawet nie chodzi o to, że nie jestem zorganizowany, chociaż to też ma swoje... Też odciska swoje piętno. O to, kurczę, musimy do innej skrzynki już nałożyć. Rzeczy z naszego drzewa musimy nałożyć gdzie indziej. Tak, troszeczkę cierpię na tym, że sobie nie przerzucam wszystkiego, to znaczy, że nie mam żadnych modyfikacji w tym. Nie mogę sobie przerzucić wszystkiego po prostu jednym kliknięciem danego typu materiału. Ale no, myślę sobie, że nie, że po prostu nie będę niczego tutaj wgrywać, żadnej modyfikacji. Po prostu powinno być to zupełnie bez. Albo się bawimy w określony sposób, albo się nie bawimy w ogóle. Przy okazji zastanawiam się też, no właśnie, też mówiłem wam wcześniej o tym, że zacznę nagrywać z modyfikacji, tak propos właśnie nagrywania z modyfikacji, z TerraFirmaCraft. I tak się, tak, oczywiście złożyło, że zawiesiłem pracę <laughs> nad paczką tekstur, nad wsparciem. Natomiast tak się zastanawiam, właśnie, czy chcecie z jakąś określoną koncepcją to, czy po prostu zostawiacie mi wolną rękę? Bo myśleliśmy jeszcze nad tym, żeby z Janakiem to nakręcić. Albo nawet z Save modem. Kurczę, nie wiem, dlaczego aż tak mi słów brakuje. <laughs> No brak mi słów po prostu. Brak mi słów. Natomiast no Save Mod mówi, że się zastanawia, a akurat nasz Janak jest bardzo za. Z tym, że no właśnie. Chciałem waszą opinię usłyszeć na ten temat, czy chcecie, żebym nagrywał sam, czy jako multi. Bo może coś takiego zrobić. Tylko oczywiście chcę usłyszeć was. Myślę, że jeżeli chodzi o nagrywanie na multi, to by miało o tyle więcej sensu, że ja mimo wszystko, jakbym się nie produkował na single player, to mimo wszystko wychodzi mi to tak drętwo i ja zdaję sobie z tego sprawę, a na multi to zawsze byłoby to w jakiś sposób bardziej rozruszane. Natomiast, no mówię, ja się dostosuję do was, być może zrobię dwie serie nawet, chociaż nie wiem, czy aż tak bardzo mi się to chce. <laughs> Na pewno chciałem być tam, gdzie jest zima, gdzie jest naprawdę prawdziwa zima, to znaczy gdzie się zmieniają pory roku. No ale nie wiem, czy jeżeli bym nagrywał z resztą, czy oni by byli za takim pomysłem. Wow, dobra. Tu już nam się wszystko chyba przetworzyło. I wiecie co? Jest w tej chwili, nagrywam 20 minutę. I to by było w zasadzie tyle. Niewiele tutaj zrobiłem, trochę się nagadałem, trochę przeciągnąłem świnie, trochę zrobiłem kowadło. Zrobiłem kawałek kowadła, tak, jakby się dało zrobić kawałek. Ale nie zdążyłem to, co chciałem właściwie zrobić w tym odcinku. Myślę, że to zostawię sobie na następny, a wy się trzymajcie i do zobaczenia w następnym, o którym przed chwilą powiedziałem. Cześć!